39. Harcerski Festiwal Kultury Młodzieży Szkolnej w Kielcach zakończył się wielkim sukcesem wejherowskich tancerzy. W kategorii taniec nowoczesny do lat 12 Baccara nie miała sobie równych i to właśnie do niej powędrowała srebrna jodła. To wielkie wyróżnienie, zwłaszcza że w tym roku nikomu nie przyznano złotej jodły.
Tańczyliśmy dwa układy. Jeden to był musztra zaprezentowany przed chwilą. To był taniec nowoczesny z elementami disco. Drugi to był taniec hip-hop w wykonaniu Baccary Junior. Oba te tańce były na przeglądzie w Kielcach i wybrany został taniec musztra do koncertu galowego.
Wojskowa choreografia okazała się strzałem w dziesiątkę. Musztra spodobała się nie tylko jury, ale także marszałkowi województwa świętokrzyskiego.
Jako jedyna grupa zostaliśmy wytypowani do wzięcia udziału w takiej imprezie kameralnej zorganizowanej przez Hufiec Harcerski w Kielcach. Baccara Junior zatańczyła musztrę. No i sam marszałek województwa powiedział, że nie tylko minister kultury, ale minister obrony narodowej powinien być dumny.
W obecnym składzie grupa trenuje już od roku. Dzięki festiwalowi tancerze mogli się zmierzyć z zawodnikami z Polski, jak i z zagranicy. Dodatkowo Baccara doskonaliła swoje umiejętności podczas festiwalowych warsztatów.
Z hip-hopu, współczesnego
Współczesnego, parasol, klasyki
i klasyki. Tylko na to pani nas zapisała.
i rozciąganie.
Już od września formacja zaczyna pracować nad nową choreografią.